Słuchajcie, dziewczyny, chłopaki, słuchajcie. Niedługo zamienię się w starą i niską jojczącą dziewczynę. Otóż mój tablet nie może ciągle uzyskać y, łączenia z YouTube'em. Pracują nad tym różni młodzi i mili panowie z serwisów. Pracuje nad tym mój siostrzeniec, a mój tablet odmawia współpracy. Nie chce mnie łączyć z YouTube'em. Łączy mnie ze wszystkim, z całym światem, z całym kosmosem, tylko z YouTube'em nie chce mnie połączyć. No więc muszę nadawać z małego urządzenia, o którym już Wam mówiłam, jak wygląda. Ach, dlatego też jestem w klopie, bo w klopie, w klopie jest moje miejsce, gdzie się chowam przed strasznością tego świata. No ale po co to wszystko? Chciałam Wam powiedzieć, że no, nie mogę normalnego filmiku nagrać, więc teraz chciałam tylko Wam powiedzieć, że bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy oglądają mój kanałek i patrzą, jak powolutku się sączy, bo właśnie mam taką malutką yy, dziesiętną rocznicę yy, subskrybentów, więc moi kochani subskrybenci, bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie. Czasami coś do mnie napiszecie, zawsze się cieszę, kiedy do mnie napiszecie. A jak mnie opuszczacie, no to oczywiście jest mi przykro, ale życie płynie, płynie jak ten statek, yy, którego zawsze, yy, statek, który zawsze pokazuję, ale teraz go pokazać nie mogę, bo go nie mam, bo w klopie nie mam rekwizytów. I, i bardzo Wam dziękuję. Nie proszę o suby, nie proszę o łapki, ponieważ nie robię tego dla pieniędzy, tylko dla własnej przyjemności i mam dla, nadzieję, że dla Waszej przyjemności. No i tyle z klopa, Wasza trochę zagubiona, stara i niska dziewczyna. A, słuchajcie dziewczyny, chłopaki, słuchajcie, wasza tak i, i wasza tak.